Cześć widzowie w odcinku z
Amogus.
O! Modifier Zygzaka McQueena. Lubię benzynę. Ta rola umożliwia nakładanie nafty na oczy innych wspólników. Nic nie widziałeś, wspólniku. Mój cel to podpalić wszystkich wspólników, by wygrać. Ja się z wami trzymam, wspólniki. Aha, oszust zabił i chyba się zesłupował, ale nie będę go oskarżać, bo jest podpalony. O, widzę, że altruista już się poświęca. Czemu on się nie odradza? Lepiej dla mnie, mniej do podpalenia. O, znaleźli tego trupa z ofisa. Piotr. KHK tam był, cymbał się jeszcze bardziej zdradził. Skoro wiedział, że tam jestem XD. Każdy siebie samego oskarżał, więc nie wiem, co się działo.
Okay.
Chodź do mnie, plaster na oczko ci dam. Już nie bolało, prawda? Co to za zgrupowanie, głosowanie na prezydenta jest czy co? Jeszcze jednemu muszę nałożyć i ja wygrać. Kurczę, zabili mi tego, co podpaliłem. Jeszcze próbuję ich zbajerować, że niby inny wspólnik jest escapistą XD. On nie mógł tego zrobić. Oszust potknął się na szczycie wieżowca. Czekaj, jak wysadzę ich w powietrze, to już wygram, bo jest nas czterech, a podpaliłem dwóch. W czas się skapłem. Poszedł skip hech.
Tak, trzymajcie się ze mną. Wolę diesel.